Rozpoczynamy od utworzenia nowego projektu. Nazwiemy go sobie roboczo A W B. Zazna-, obszar zaznaczamy T P, linia T P, typ adresów grupowych, trzy poziomy. Przechodzimy do tworzenia budynku. Dodajemy część budynku, nazwijmy ją jako część A. Następnie dodajemy sobie piętro, nazwiemy to parter. Przechodzimy do parteru, dodajemy pokój. My sobie utworzymy jeden salon. W tej chwili mamy już utworzony budynek. Następnie przechodzimy do urządzeń. Dodamy sobie zaraz urządzenia. Klikamy dodaj urządzenia. Otwiera nam się katalog. Ja już mam wcześniej wybrane urządzenia, które, z których chcę skorzystać. Wybieram sobie, może być Hager Elektro. Wybieramy sobie przycisk. Przyciski posiadają kilka klawiszy. Każdy z tych klawiszy można zaprogramować pod inną funkcję. Wybieramy sobie aktuator ściemniający, czyli aktuator, który będzie nam załączał oraz ściemniał i rozjaśniał oświetlenie. Wybierzmy sobie też Hager Elektro, ale wybierzmy sobie wersję jeden jeden. Wybierzmy sobie aktuator roletowy do sterowania roletami. Też sobie poszukajmy. Nie wszystkie wersje są te, takie same.
I zostaje nam jeszcze aktuator od ogrzewania. Z regulacją dwadzieścia cztery dwieście trzydzieści. My sobie wybierzmy może, wybierzmy sobie może aktuator ten tu. Kiedy już mamy dodane urządzenia, przechodzimy do adresów grupowych. Dodajemy grupę główną, nazwiemy ją, e, salon. Dodajemy grupę pośrednią, nazwiemy ją oświetlenie. Wchodzimy w oświetlenie i dodajemy adres grupowy. Nazywamy to załącz, wyłącz. Oraz i dodajemy jeszcze drugi adres grupowy, rozjaśnij, ściemnij. Dodajemy kolejną grupę pośrednią, rolety. I tutaj też mm, dodajemy adres grupowy podnieś, opuść. I krok. Dodajemy kolejną grupę pośrednią, ogrzewanie. OK. I w ogrzewaniu sobie dodamy też zało-, załącz, Wyłącz. OK. W kolejnym kroku przechodzimy sobie do urządzeń. Przechodzimy do przycisku. Wchodzimy w parametry. Wybierzmy sobie, że będziemy potrzebować sześć przycisków, sześciu, sześciu klawiszy. Przechodzimy do pierwszego klawisza. To będzie nam sterował oświetleniem, a więc wybieramy jako dimming, increase on. Można sobie wybrać też inne funkcje. Możemy sobie wybrać jako on, off. Możemy wtedy wybrać funkcję przy przyciśnięciu oraz funkcję przy puszczeniu przycisku. My wybieramy jako ściemnianie, wybieramy increase on. Bierzemy drugi klawisz, również wybieramy dimming, decrease i off w nawiasie. Przechodzimy do trzeciego przycisku. Wybieramy sobie rolety i tutaj mamy możliwość też większej regulacji. Możemy sobie wybrać jako long short z ustawieniem czasu przycisku, yy, trwania długiego przyciśnięcia. Mamy do wyboru pozycję w górę, pozycja w dół, pozycja, ruch w górę, ruch w dół, pozycję, yy, obrót lamerek, lamelek yy, w żaluzjach i ustawienie kąta. My sobie wybierzemy, ja już sobie też wcześniej to wybrałem, jako Hager, Merker, Behavior. Wybierzmy sobie po prostu jako up. I przejdźmy do przycisku czwartego. Również wybieramy rolety, żaluzje i tu mamy down. Przechodzimy do przycisku piątego, termostat.
Możemy to załączyć bądź wyłączyć. I tak samo robimy dla klawisza szóstego. Tu mamy off. Jeszcze tylko sprawdzimy. Tutaj było on. To się wszystko nam zgadza. Możemy sobie prędkość ustawić, prędkość ściemniania i rozjaśniania, timery, priorytet, kontrolę automatyczną, scenę. Tu można parę parametrów poustawiać. Tak samo w aktuatorze roletowym prędkość, kąty obrotu, sceny, nazwa termostatów, ponieważ on ma dwanaście wyjść. To może sobie nazwiemy po prostu pierwsze jako salon. Jeśli tutaj uda nam się zrobić to samo, być może też byśmy nazwali, ale tutaj widzę, że nie ma takiej opcji. Przechodzimy do łączenia w grupy obiektów z grupami adresowymi. Wchodzimy w obiekty grupowe. W tej chwili znajdujemy się w przycisku wieloklawiszowym. Przechodzimy do oświetlenia. Wchodzimy w adres grupowy załącz, wyłącz. Chwytamy myszką klawisz pierwszy, on, off i przeciągamy go do grupy adresowej załącz, wyłącz w oświetleniu. I tak samo bierzemy przycisk drugi, klawisz drugi, on, off i przeciągamy go do adresu grupowego załącz, wyłącz. W tej chwili Musimy jeszcze połączyć wyjście na załączenie oświetlenia, a więc przechodzimy do aktuatora ściemniającego. Wybieramy mm, dimming. Wybieramy e, wyjście pierwsze, output jeden i bierzemy funkcję on-off. Proszę zwrócić uwagę, że opcja on-off, funkcja on-off ma długość jeden bit, tak samo jak przed chwilą e, funkcja obiektu on-off też posiada jeden bit. Przechodzimy do grupy adresowej rozjaśnij, ściemnij i tak samo bierzemy ściemnianie z klawisza pierwszego. On ma cztery bity, długość czterech bitów. Przeciągamy. Tak samo robimy to z klawiszem drugim. Również chwytamy i przeciągamy. Następnie przechodzimy do, po raz kolejny do aktuatora ściemniającego i tak samo z kanału pierwszego ściemnianie jeden, cztery bity łączymy z adresem grupowym zero zero dwa. Tak samo e, robimy z roletami. Przechodzimy do przycisku. Wybieramy sobie e, klawisz trzeci, up, down, przeciągamy klawisz czwarty, up, down. Żeby trochę to przyspieszyć, po prostu przejdę od razu też do kroku. E, step, stop, short press. I tak samo przeciągamy sobie krok. Przechodzimy do aktuatora, do aktuatora roletowego. Przejdźmy sobie jeszcze na chwilę do parametrów. Chciałem zmienić nazwę, ale, ale nieważne. W każdym razie bierzemy mm, wyjście pierwsze. Krok też jest jednobitowy. Podnieść, opuść też jeden bit. Przyciągamy sobie wyjść z wyjścia pierwszego. Musimy sobie znaleźć wyjście pierwsze. Tu mamy kąty.
Krok mamy jako krótkie przyciśnięcie, a więc podnieś, opuść. Bierzemy up, down, long press, czyli długie przyciśnięcie. Krok, przechodzimy do kroku. Wyjście pierwsze, output jeden, step, stop, short press. Przechodzimy do ogrzewania. Mamy w tej chwili jeszcze tylko załącz, wyłącz. I przyciągamy z klawiszy piątego i szóstego. Przechodzimy do aktuatora ogrzewania. Wyjście pierwsze. Tutaj jest dosyć dużo tych parametrów. Najłatwiej będzie nam znaleźć je przy wyjściu pierwszym, poszukać po prostu sobie jako switch, typ danych switch. Tutaj też mamy typ danych switch. Jeszcze zobaczymy, co mieliśmy na początku. Załącz, wyłącz, załącz, wyłącz. Mamy w tej chwili już połączone wszystkie urządzenia z adresami grupowymi. Przejdźmy sobie do diagnostyki. Sprawdzimy projekt. Jak widać, w aplik- to może mieć znaczenie w aplikacji E T S trzy. Całkowity pobór prądu wynosi czterdzieści sześć miliamperów. Nasz zasilacz, nasz zasilacz ma sześćset czterdzieści miliamperów. Można oczywiście sobie dobrać gdzieś jakiś mniejszy zasilacz.
Tutaj mamy urządzenia. Nie widać żadnych błędów, które by mogłyby skutkować problemem z wgraniem projektu.